Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Padnijmy twarzą na ziemię, błagajmy Boga ze skruchą, przed sędzią łzy wylewajmy, by Jego gniew się uśmierzył. Tak często, Ojcze najlepszy, grzechami Cię obrażamy, lecz Ty się zmiłuj nad nami i ześlij swe przebaczenie. Bo chociaż bardzo niegodni jesteśmy Twoim stworzeniem, więc wspomnij na to i pomóż wysławiać życiem Twe imię. Od zła nas wyzwól dawnego, a dobro pomnóż swą łaską i uczyń Tobie miłymi już dziś i w całej wieczności. Niech Tobie w Trójcy jedyny majestat będzie i chwała, a Ty nam udziel owoców zbawczego czasu pokuty. Amen. Prawica Pańska moc okazała, prawica Pana mnie wywyższyła. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Niech dom Aarona głosi, Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą, Jego łaska na wieki. W ucisku wzywałem Pana. Pan mnie wysłuchał i na wolność wyprowadził. Niczego się nie boję, bo Pan jest ze mną. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest ze mną, mój wspomożyciel. Z góry będę spoglądał na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz w imię Pana je pokonałem. Ze wszystkich stron mnie okrążyły, lecz w imię Pana je pokonałem. Opadły mnie zewsząd jak pszczoły, paliły jak ogień pali ciernie. Lecz w imię Pana je pokonałem. Abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią. On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pańska moc okazała, prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała, nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości. Wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana.
Przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim Zbawcą. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw. Pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Ustawcie procesję z gałązkami zielonymi aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie. Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prawica Pańska moc okazała, prawica Pana mnie wywyższyła. Śpiewajmy hymn trzech młodzieńców, którzy śpiewali w piecu ognistym na chwałę Pana. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Ojców naszych, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości. Uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały. Uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie swojego królestwa.
Uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba. Pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajmy hymn trzech młodzieńców, którzy śpiewali w piecu ognistym na chwałę Pana. Chwalcie Pana na ogromnym Jego nieboskłonie. Chwalcie Boga w Jego świątyni. Chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie. Chwalcie Go za potężne Jego dzieła. Chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego. Chwalcie Go dźwiękiem rogu. Chwalcie na harfie i cytrze. Chwalcie Go bębnem i tańcem. Chwalcie na strunach i flecie. Chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach. Chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana na ogromnym Jego nieboskłonie.
Ten dzień jest poświęcony Panu, Bogu waszemu. Nie bądźcie smutni i nie płaczcie. Nie bądźcie przygnębieni, bo radość w Panu jest waszą ostoją.
Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Ty zostałeś umęczony za nasze grzechy, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Nasz Pan Jezus Chrystus śmierć zniweczył i przez Ewangelię dał nam światło życia wiecznego. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna, przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie.
Przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasz Pan Jezus Chrystus śmierć zniweczył i przez Ewangelię dał nam światło życia wiecznego.
Uwielbiajmy Boga nieskończonej dobroci i błagajmy Go przez Jezusa Chrystusa, który zawsze żyje, aby się wstawiać za nami.
Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości.
Spraw, miłosierny Boże, abyśmy pełnili dzisiaj liczne dzieła miłości i okazywali życzliwość wszystkim naszym bliźnim.
Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości.
Ty w czasie potopu uratowałeś Noego przez arkę. Wybaw katechumenów przez wodę Chrztu Świętego.
Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości.
Daj, abyśmy nie poprzestawali na karmieniu się tylko chlebem, ale szukali pożywienia w słowie, które pochodzi z ust Twoich.
Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości.
Pomóż nam usuwać spośród nas wszelką niezgodę. Daj, abyśmy się radowali pokojem i miłością.
Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty nam nakazałeś słuchać Twojego umiłowanego Syna. Ożywiaj naszą wiarę swoim słowem, abyśmy odzyskawszy czystość duszy, mogli się cieszyć oglądaniem Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.